Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnienie więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili Dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o Władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Piękna, dojrzała starość u Symeona. Nie jest zgorzkniałym starcem, który o wszystko ma pretensje. Nie jest tym, który ciągle narzeka, ale tym, który oczekuje. Oczekuje na światłość. Całe życie Symeon przeżył w oczekiwaniu, w poszukiwaniu światła, którym jest Pan. Szukał, aż odnalazł. Odnalazł nie świecącego się Jezuska z aureolką i świętą rodzinę jak z obrazka, ale wśród tysiąca zwykłych ludzi, którzy przewijali się codziennie w świątyni, potrafił dostrzec w ubogiej, prostej rodzinie coś szczególnego, a w ich dziecku Mesjasza i Pana.
Adwent był czasem oczekiwania i poszukiwania. Boże Narodzenie to czas, kiedy uświadamiamy sobie, że Pan jest między nami. Pan stał się człowiekiem, stał się jednym z nas, by pozostać z nami na zawsze. Jest Emmanuelem, Bogiem z nami. Światło przyszło na świat. Dobro stało się ciałem. Miłość i pokój przyszło na ziemię. Oto kolejny etap w naszym życiu. Pielęgnować to światło, tą miłość, dobroć, delikatność w naszych sercach. Pielęgnować, wyszukiwać, walczyć o nie. Może tylko wtedy rozpoznamy w małych eventach naszego życia Emmanuela, Mesjasza, który przyszedł, by zamieszkać raz z Tobą pod jednym dachem, w Twojej codzienności, w Twoich problemach, smutkach i radościach. Jak bardzo trzeba pielęgnować nasze serce, by nie stać się na starość ludźmi zgorzkniałymi i niezadowolonymi i wiecznie narzekającymi. Jak bardzo trzeba pielęgnować nasze serce, by się w nim nie zagnieździło się smutek, przewrotność, jak na przykład u Heroda, który wystraszył się malutkiego dziecka, zamiast się cieszyć z nadchodzącego Pana. Wystraszył się i pozabijał wszystkie dzieci dookoła. Jak bardzo można żyć w swojej codzienności i nie widzieć dużo dobra, które się dzieje, powodów do radości, tak na przykład jak faryzeusze, którzy byli kilka kilometrów od Betlejem i nawet po namowie przybyszów tam nie poszli. Jak można dotykać codziennie święte rzeczy? Jak można nawet namacalnie mijać się z Panem, patrzeć Mu w twarz, ale wcale nie dostrzec w nim nic wyjątkowego. Ile piękna jest w codzienności, ale to piękno do nas nie przemawia. Dlaczego? Święty Jan pisze, że przyszła światłość, ale świat bardziej umiłował ciemność. Tak jest dużo nieszczęść, goryczy i trudności w tym świecie. Tak. Ale w tej goryczy i ciemności jest Pan, który błogosławi, otwiera nam oczy, wskazuje drogę do Ojca. W tej ciemności ciągle świeci On, światło. Dlaczego nosisz ten smutek w sercu? Dlaczego bardziej lubisz myśleć o rzeczach katastroficznych niż o tych, które mają w sobie Boga, czyli nadzieję, radość, optymizm, dobroć? Pokochaj światło. Pokochaj myśleć dobrze. Wzbogać swoje myśli w rozmowę z Panem. W swoje fantazje, wspomnienia i plany i myśli o jutro daj nutkę nadziei i zaufania.
Panie, oczyść moje myśli, oczyść moje serce. Przyjdź, Jezu, który stałeś się człowiekiem, przyjdź, który przynosisz nadzieję i pokój. I pozwól, bym na nowo Ci uwierzył. Pozwól, bym na nowo mocno się trzymał tego, co jest dobre, szlachetne i piękne, a nie tego, co jest ciemne. Naucz, bym był tak jak Symeon, który oczekiwał i wyglądał Ciebie, który od lat uczył się patrzeć na rzeczy zwykłe i widzieć w nich światło i Twoją obecność. Bym Cię nie przegapił, Panie, bym kiedy popatrzysz mi w twarz i wypowiesz do mnie słowo, nie zignorowałbym Ciebie. Amen. Życzę Wam wszystkim, kochani, dobrego i błogosławionego dnia. Jak widzicie, trochę miałem niedługą przerwę. Byłem i jestem przeziębiony, co słychać po głosie. Dziękuję za wszystkie też modlitwy, za niektóre wiadomości, że pisaliście, dlaczego nie ma tych rozważań. Bardzo mi miło, że na nich, na nich czekacie. Niech wszystkim Wam Pan Bóg błogosławi. Ojciec, Syn i Duch Święty. Trzymajcie się ciepło z Panem Bogiem.